Jego serce na każdy dzień. Wielu ludzi poszukuje Boga w spokoju i zadowoleniu życia, w życiu bez lęku, w uśmiechu losu. Dlatego uciekają od tego, co trudne, co niepokoi, co rodzi trwogę mrożącą krew w żyłach. Ale nic bardziej zwodzącego. Bóg rodzi się w tym, co jest najtrudniejsze. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.